Dobry wieczór. Rozpoczynamy ostatnią konferencję w dniu ponownego głosowania wyborów prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Ponownie pragnę przywitać przewodniczącego P K W sędziego Sylwestra Marciniaka, zastępcę przewodniczącego Państwowej Komisji Wyborczej sędziego Wojciecha Sycha, członków Państwowej Komisji Wyborczej pana Macieja Klisia, pana Ryszarda Balickiego oraz szefa Krajowego Biura Wyborczego i sekretarza Państwowej Komisji Wyborczej ministra Rafała Tkacza. Panie przewodniczący, bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, nie rozpocznę nietypowo. Wiem, że emocje sięgają zenitu, ale chciałbym przypomnieć, że jeszcze dzisiaj jest, trwa Dzień Dziecka, a na skrzynkę Państwowej Komisji Wyborczej wpłynęły podziękowania od jedenastoletniej Frani za życzenia z okazji Dnia Dziecka i to przysłała dla przewodniczącego i całej Komisji Wyborczej. Natomiast, proszę Państwa, cisza wyborcza zakończyła się o godzinie dwudziestej pierwszej. Od godziny dwudziestej rozmawiałem z przewodniczącymi okręgowych komisji wyborczych największych miast i nie było żadnych sygnałów o konieczności przedłużenia ciszy wyborczej, jak również nie było informacji, że tworzą się kolejki do lokali wyborczych. I właściwie się nic nie zmieniło również po godzinie dwudziestej pierwszej. W zasadzie większość okręgowych komisji wyborczych złożyła na piśmie informację, że zakończyły się prace w obwodowych komisjach wyborczych.
W tym miejscu chciałbym podziękować wyborcom, którzy skorzystali z przywileju głosowania, bo są różne sformułowania, obowiązek, ja używałem również powinność, zwrócono mi uwagę, że, że to jest przywilej głosowania, bo faktycznie frekwencja niewątpliwie jest wysoka, także wielkie dzięki dla wszystkich wyborców. W tej chwili zwracam się z prośbą do przeszło dwustu sześćdziesięciu tysięcy członków obwodowych komisji wyborczych o dalszą skrupulatną i rzetelną pracę i zaangażowanie w ustaleniu wyników wyborów. Także zwracam się do członków okręgowych komisji wyborczych o dalszy wysiłek, bo w tej chwili są te najważniejsze zadania, gdzie trzeba ściśle, zgodnie z rzeczywistością, z prawem ustalić wyniki wyborów. Dziękuję również funkcjonariuszom policji i innych służb mundurowych za zabezpieczenie procesu wyborczego. Chciałbym zwrócić uwagę, że od godziny dwudziestej pierwszej na stronie internetowej wybory kropka gov kropka pl prezydent dwa tysiące dwadzieścia pięć kropka pl wyniki możecie Państwo obserwować wyniki głosowania rzeczywiste wynikające z protokołów przekazanych do okręgowych komisji wyborczych w ponownym głosowaniu w wyborach prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. W tej chwili dosłownie kilka minut temu sprawdzałem, było już do, można sprawdzić dane ze stu pięćdziesięciu obwodów głosowania, ale to jest tylko zero przecinek czterdzieści osiem setnych procent całości wszystkich obwodowych, obwodów głosowania. Trzeba też mieć na uwadze, że te wyniki, które będą publikowane, nie do końca są reprezentatywne dla całości Polski, chociażby dlatego, że dotyczą zdecydowanej większości obwodów za granicą, jak i ewentualnie w pierwszej kolejności będą ujawniane protokoły, dane z obwodów mniejszych liczebnie, po prostu szybciej można ustalić wyniki głosowania, jeżeli to był obwód mniejszy. Te wyniki, proszę Państwa, przez całą noc i jutrzejszy poranek będą sukcesywnie aktualizowane po zatwierdzeniu protokołów głosowania. W zasadzie co chwilę zmienia się kolejna liczba protokołów. Mam nadzieję, że w końcu osiągnie tą liczbę trzydzieści, przeszło dwa tysiące, czyli sto procent wszystkich protokołów. Także dziękuję przedstawicielom mediów za rzetelną relację procesu wyborczego.
I zapraszam, oczywiście ewentualnie jeszcze będą pytania, na jutrzejszą konferencję prasową o godzinie dziesiątej. Wówczas już będzie o wiele więcej wiadomo, ile protokołów zostanie już przekazane, dane z, i z kraju, i zagranicy. Jeszcze raz podkreślam, że nawet biorąc pod uwagę pierwszą turę, przy ponownym głosowaniu jest jakby większy optymizm ze strony okręgowych komisji wyborczych i, i obwodowych. Dziękuję bardzo. Przepraszam. Właśnie jeżeli chodzi o meldunek dotyczący wydarzeń związanych z wyborami prezydenta, mamy taką jakby nowa pozycja się pojawiła, przestępstwa określone w kodeksie karnym, siedemnaście czynów. Najwięcej dotyczyło dwanaście naruszenia przebiegu wyborów, to jest artykuł dwieście czterdzieści osiem kodeksu karnego. Jeżeli zaś chodzi o przestępstwa określone w kodeksie wyborczym, to mamy sześć zdarzeń. To dotyczy, dotyczy, wszystkie te sprawy dotyczą wyniesienia karty poza lokal, to jest artykuł czterysta dziewięćdziesiąt siedem a kodeksu wyborczego. I wreszcie pojawiła się nowa pozycja, to co wynikało już właśnie z wcześniejszych tutaj przez cały dzień kwestii dotyczących ewentualnie sprawdzania zaświadczeń, albowiem policja również w tej chwili ujęła przestępstwa określone w innych ustawach. Chodzi o ustawę o ochronie danych osobowych, nielegalne przekazywanie danych osobowych i w tej sprawie wszczęto w dwóch sprawach postępowanie wyjaśniające. Natomiast jeżeli chodzi o wykroczenia, to łączna liczba od początku działań to jest dwieście siedemdziesiąt pięć wykroczeń, czyli w zasadzie liczba porównywalna z pierwszą turą. Taka może ciekawa sytuacja, że w jednej ze obwodowych komisji, w Kielcach konkretnie, przewodnicząca komisji oświadczyła, że w trakcie oddawania głosów nieznany mężczyzna krzyknął na swoją partnerkę, jak zagłosowałaś, a następnie wyrwał kobiecie kartę do głosowania i ją przerwał. Z uwagi na dużą ilość głosujących, którzy przebywali w tym czasie w lokalu wyborczym, brak było możliwości ustalenia danych osób biorących w incydencie. Karta oczywiście zabezpieczona. W Lublinie Wyborca wyniósł poza lokal wyborczy kartę do głosowania. Jak ustalono, mężczyzna błędnie zakreślił kandydata, poza lokalem dokonał zmiany wyboru na karcie, a następnie powrócił do lokalu, lokalu wrzucając kartę do urny wyborczej. Ale to jeżeli są dwa znaki X, to i tak wówczas ten głos jest nie, nie, nieważny. I to można takich trochę... No jeszcze oczywiście kolejny członek komisji na Pomorzu o godzinie szesnastej przewodnicząca komisji zgłosiła, że jeden z członków znajduje się pod wpływem alkoholu. Wynik badania zero przecinek sześć promila alkoholu.
Bardzo dziękuję. Panie Przewodniczący, czy macie Państwo pytania? To bardzo proszę, tam znajduje się mikrofon.
Dobry wieczór, Aneta Pawłowska-Krać, Jar, Polskie Radio. Chciałabym trochę wybiec w przyszłość, bo jest sondażowe wyniki pokazują, że różnica między kandydatami prawdopodobnie będzie bardzo mała. W jakich sytuacjach jest ryzyko ponownego przeliczania głosów, kiedy jest tak mała różnica między oboma konkurentami?
Proszę Państwa, w Polsce nie obowiązuje rozwiązanie prawne, że przypuśćmy, jeżeli różnica między kandydatami wynosi jeden procent, to jest obowiązek przeliczenia wszystkich głosów. Natomiast faktycznie mamy świadomość, że ta różnica będzie niewielka według tych sondaży. To jest kwestia jednak, tak według moich wyliczeń na, na szybko sto dwadzieścia tysięcy głosów. Jest to, no, biorąc pod uwagę e, około dwadzieścia trzy miliony głosów ewentualnie oddanych, to bardzo mała różnica. W tej chwili no, nie chciałbym tutaj jakieś proroctwa uprawiać w tym zakresie. Żeby w ogóle dokonać ponownego przeliczenia, to po pierwsze musi być, muszą być złożone protesty i ewentualnie rozstrzygnięcie sądu o, o przeliczeniu. W tej chwili, proszę Państwa, nie, nie widzę takiego póki co zagrożenia. Oficjalne wyniki, mam nadzieję, że jutro Państwowa Komisja Wyborcza rozstrzygnie i dopiero wówczas biegnie termin w ogóle na złożenie protestów wyborczych. Tak jak wspominałem już na wcześniejszych konferencjach, na to wyborcy mają i komitety czternaście dni.
Dziękuję.
Mam nadzieję, że nie dojdzie do takiej sytuacji.
Jedno pytanie. Powiedział pan o wykroczeniach związanych z przekazywaniem danych osobowych. Czy możemy dowiedzieć się więcej, o co chodziło?
Proszę Państwa, to jest dalszy ciąg kwestii zaświadczeń. Wspominaliśmy, że można ewentualnie spisywać numer zaświadczenia, natomiast tam dochodziło do takich sytuacji, że fotografowano całe zaświadczenie, łącznie z danymi imię, nazwisko, numer PESEL, miejsce zamieszkania i tak dalej. I to ewidentnie narusza tego typu działanie jeszcze na prywatnym telefonie ustawę o ochronie danych osobowych. I także w tych dwóch przypadkach właśnie tak wynika przynajmniej z opisu, wszczęto postępowanie w celu wyjaśnienia okoliczności.
Seweryn Lipoński, Polsat News. Chciałbym dopytać o dwie rzeczy. Pierwsza kwestia to kwestia protestów ewentualnych wyborczych. Czy w obliczu tak bliskiego wyniku i małej różnicy spodziewają się Państwo, że tych protestów może być więcej w przypadku tych wyborów, tej drugiej tury wyborów niż w poprzednich latach i przy poprzednich wyborach? I od razu chcę dopytać też o kwestię ewentualnego przeliczania głosów. Pan przewodniczący tutaj to dosyć wyraźnie zaznaczył, ale pamiętam taką dyskusję kilka lat temu przy okazji wyborów do Senatu, gdzie też było kilka bliskich pojedynków i wtedy dyskutowano, że być może sąd orzeknie przeliczanie ponowne głosów. No w tych wyborach nie mamy okręgów wyborczych, mamy jeden wielki okręg wyborczy. Więc jak taka procedura potencjalnie jest w przepisach ujęta, jak takie przeliczanie może wyglądać? Czy to dotyczyłoby wtedy tylko tego miejsca, gdzie był zgłoszony protest wyborczy, czy może jakiś, jakaś część Polski? Jak to w praktyce może zostać orzeczone potencjalnie przez sąd?
Znaczy to jest pytanie w zasadzie nie do Państwowej Komisji Wyborczej, tylko do sądu orzekającego w sprawie protestów wyborczych. Nie chciałbym w tej chwili wprowadzać, że tak powiem, złych emocji w tym zakresie. Proszę Państwa, poczekajmy na oficjalne ogłoszenie wyników przez Państwową Komisję Wyborczą. Rozwiązania mogą być różnorodne. Protest wyborczy musi dotyczyć konkretnego obwodu, konkretne zarzuty. Więc proszę uspokoić emocje również wśród społeczeństwa. Na pewno obwodowe komisje wyborcze, okręgowe komisje wyborcze i Państwowa Komisja Wyborcza będzie starała się jak najrzetelniej, najuczciwiej przedstawić wyniki głosowania, które odzwierciedlają wolę wyborców.
A jeżeli będą w tym zakresie zastrzeżenia, to jest zgodnie z naszą procedurą możliwość złożenia protestu wyborczego, którym powinien się zająć Sąd Najwyższy. Ale to w tej chwili jest przedwczesne takie gdybanie, co będzie. Mam nadzieję, że, że wszyscy przyjmiemy wyniki, niezależnie jakie one będą.
Bardzo dziękuję. Jeszcze pytanie. Bardzo proszę.
Dobry wieczór, Rafał Mirzejewski, T V P Info. Ja chciałbym panów zapytać o doprecyzowanie, w jakiej kolejności będą spływały protokoły. Jest już zagranica, później mniej liczne obwody, tak?
Znaczy w tej chwili to, co wspominałem, bodajże sto pięćdziesiąt osiem, to w zdecydowanej większości to jest zagranica, bo chciałbym zwrócić uwagę, że część obwodów głosowania za granicą według czasu miejscowego rozpoczęło głosowanie i zanim u nas się rozpoczęło, to tam już się zakończyło. I w zasadzie czekaliśmy na godzinę dwudziestą pierwszą, żeby oficjalnie opublikować wyniki chociażby Ameryki Północnej, Południowej, bodajże później w Zela- Nowej Zelandii się skończyło. A z drugiej strony mamy, tak jak wspominałem, tysiąc osiemset dwanaście odrębnych obwodów głosowania, czyli to są szpitale, domy pomocy społecznej, zakłady karne, areszty śledcze, gdzie ilość tych wyborców nie była tak duża jak w niektórych obwodach głosowania, gdzie chodziło o de facto tysiące, cztery tysiące wyborców, a tam były odrębne obwody, które liczyły kilkadziesiąt, czy góra tam dwieście, trzysta osób głosujących. Siłą rzeczy łatwiej ustalić wyniki głosowania w tych małych obwodach głosowania, ale tak podkreślałem już wcześniej, one nie są reprezentatywne. Proszę Państwa, najlepiej poczekać, kiedy będziemy dysponowali sto procent protokołu z wszystkich obwodowych komisji wyborczych, zarówno w kraju, jak i za granicą, stałych i odrębnych.
To jeszcze chciałbym się zapytać, co będzie się przez noc działo tutaj w siedzibie P K W, ile osób będzie zaangażowanych w ten proces przyjmowania tych protokołów i na koniec pytanie, czy panowie idą spać? Czy zostajecie tutaj?
Znaczy mała, mała jest szansa, żeby przynajmniej wszyscy mogli pójść i, i, i przespać się, odpocząć. Natomiast musimy mieć świadomość, że ten proces jakby jest ciągły i po pierwsze wpływają protokoły obwodowych komisji do okręgowych. One podlegają weryfikacji, sprawdzeniu.
pod względem logicznym, matematycznym i, i, i w zasadzie wszelakim. No i po ewentualnym zatwierdzeniu to są wprowadzane dane właśnie do systemu, który możecie Państwo obserwować. Ale to zresztą tu w wyborach prezydenta to okręgiem wyborczym jest cała Polska, więc o tyle jest sytuacja e, ułatwiona. To nie przelicza się na mandaty, tylko e, ten wynik, który będziecie Państwo na dole zauważycie, to jest ten wynik wiążący. Ale i tak, proszę Państwa, i w zasadzie wszyscy wyborcy, również kandydaci powinni poczekać na oficjalne wyniki głosowania, które poda Państwowa Komisja Wyborcza, bo to będzie ten jedyny wynik wiążący, który będzie mógł stanowić co najwyżej podstawę w szczególnych sytuacjach, w poszczególnych obwodach głosowania, podstawę do zgłoszenia e, zarzutów.
Jeżeli mogę, panie przewodniczący. Proszę Państwa, to może powiedzmy to wyraźnie, że w tej chwili rozpoczyna się najważniejszy etap pracy dla członków komisji obwodowych.
Tak, tak, proszę bardzo.
To jest ten najważniejszy element, bo to tam ustala się wynik wyborów. Oprócz tego pracują komisje okręgowe. Oczywiście pracować będzie również Państwowa Komisja Wyborcza i pracuje, na to trzeba też zwrócić uwagę, Krajowe Biuro Wyborcze. Bez tutaj wsparcia technicznego, to, że Państwo widzicie te wyniki w systemie komputerowym, bez nich to by się nie dało. Także wszyscy pracują po to, żeby te wyniki były jak najszybciej i jak najlepiej podane zgodnie z wolą, z wolą wyborców.
Proszę Państwa, w tej chwili widzę, że już pojawiło się dwieście dwadzieścia dwa protokoły na trzydzieści dwa tysiące sto czterdzieści trzy, czyli to jest sześćdziesiąt dziewięć setnych procent, jednego procenta de facto. Także jeszcze wiele tutaj chwili przed nami. Ja sądzę, że gdyby te wyniki udało się ustalić tak jak po pierwszej turze, no to byłby taki pewien rekord świata. Może nie rekord świata, rekord Polski.
Bardzo dziękuję, panie przewodniczący, bardzo dziękuję państwu. Na tym kończymy dzisiejszą konferencję. Do jutra.
Dziękuję bardzo. Zapraszam na godzinę dziesiątą. Państwo sądzę, że nie ma sensu, żebyście pozostali na, na noc, raczej zebrać siły i od rana będziecie mogli realizować swoje obowiązki. Dziękuję bardzo.